Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Moi kochani, w tym krótkim opisie, gdy Matka Boża z Józefem wnosili dzieciątko Jezus do świątyni, pojawia się córka Fanuela Anna. I jest ona przedstawiona jako ta, która służy Bogu. Określenie służba Bogu wskazuje na to, że wykonuje się coś, czego Bóg wymaga od człowieka, tak jak służący realizuje wolę swego Pana. W chrześcijaństwie określenie służba Bogu dotyczy przede wszystkim liturgii i to wszelkiej liturgii, poczynając oczywiście od Eucharystii, ale także sakramentalia, czy jakieś wręcz wspólnie celebrowane pobożności. To wszystko jest określane mianem służba Boża. Patrzymy więc na Annę, ale ona służyła Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Nie przypuszczam, żeby robiła to w jakiejś grupie. Prawdopodobnie oczywiście brała udział w liturgiach, które były dla ludzi dostępne. Ona jako kobieta miała jakieś ograniczone możliwości uczestniczenia w tej liturgii, ale wyraźnie hagiograf mówi o tym, że ona służyła Bogu w postach i modlitwach, pewnie prowadzona przez Ducha Świętego, skoro spotkała się z pochwałą Pisma Świętego. Popatrzmy na swoje życie. Czy ono jawi się nam jako służba Boża? Czy nasze modlitwy, posty, które podejmujemy, a także wszystkie inne działania są służbą Bogu? Nawet kiedy pomagamy ludziom, możemy służyć tym Bogu, pod warunkiem, że robimy to sprawiedliwie i z miłością. Niechaj całe nasze życie będzie służbą Bogu. Cokolwiek robimy, niech to będzie w pełnym zaufaniu Bogu, przeniknięte osobistą modlitwą. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nasze serca nieustannym wielbieniem Boga i uczyń nas sługami Pana Jezusa w całej pełni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.